Soundstripe.
Dzień dobry, nazywam się Marta Kułaga, jestem właścicielką przedszkola i żłobka Krasnal, który jest przedszkolem niepublicznym. Czemu akurat NVC? NVC, czyli Nonviolent Communication, porozumienie bez przemocy. Dla mnie to jest zarówno idea, jak i praktyka, praktyczne narzędzia do zmiany świata, w którym żyjemy. I porozumienie bez przemocy jakby realizujemy w pracy z dziećmi w taki sposób, że mówimy językiem osobistym, mówimy o ich uczuciach i potrzebach i staramy się znaleźć sposoby działania takie, żeby potrzeby wszystkich były w jak najlepszym stopniu zaspokojone.
My name is Ana Cecilia Rodriguez. I'm from Venezuela. Now I'm living here in Krakow. I study for be a preschool teacher, and I've been working with kids since, I don't know, all my life. <laughs> And the program is very different, how they work with the kids, how they teach, how they communicate with them, the way they respect each other with the kids and the teachers. So I think it's great to work in here and learn how it works, and it really does. It's the way they say the things easier and make the relationship more kind and respectful. In the NVC, they let the kids to be more free and take their own decisions.
Hi, I am Tanvi Bhattacharya. We are coming from India. I'm staying here with my two kids. They are twins, Tushita and Mohul, and my husband, Mriganka Chatterjee. NVC idea as in non-violent communication. That is, I was not aware about it when I was in India, but I got to know about it when I was here. And when I got to know about it, I knew that it is a very good idea to bring the child, developing the idea in them. And I find that they are taught sharing, caring about. Before, my daughter Mohul was not liking to share her toys, share her foods with his own brother only. But now I am getting feedback from the teacher that Mohul has been changed. She is sharing foods as well. She is bringing food from home and she is giving fruits to everybody, a little portion of food to everybody. If she is bringing any toy, she is letting another kid to play with it. So NVC develops in one kid like that only, and I found it in my kids. Preferably, I will I will try to guide the parents about the NVC idea. If he can put his kid to his or her kid to any of the kindergarten who supports NVC, maybe it could help the kid.
Cześć, jestem Ola Mykowska, jestem mamą Sofii, która ma 11 miesięcy, Jaśminki, która ma 4,5 roku. Uczęszczają do żłobka i przedszkola Krasnal właśnie tutaj na Kobierzyńskiej. Jestem też współpracownikiem Krasnala i wybrałam to miejsce dla swoich córek i zaczęłam współpracę z Krasnalem właśnie ze względu na NVC. Szukałam miejsca, w którym moje dziewczynki by były tak emocjonalnie zaopiekowane, w którym mogłyby się nauczyć takich naprawdę pozytywnych zachowań, dobrych wzorców, jeżeli chodzi o radzenie sobie z emocjami, jeżeli chodzi o kontakty interpersonalne, jeżeli chodzi o współpracę. I właśnie tutaj to znalazłam. Czym jest dla mnie NVC? NVC to dla mnie sposób na komunikację, ale też sposób na budowanie relacji. Drugim powodem było też to, że tutaj jest dużo dodatkowych zajęć, jest też taka ogromna otwartość na pomysły rodziców, jeżeli chodzi o wspieranie dzieci w ich rozwoju. Staram się wdrażać tutaj wielojęzyczność. Moja starsza córka biegle mówi po polsku i po angielsku. Moim marzeniem jest to, żeby moje dzieci miały styczność z 5 językami, zanim skończą siódmy rok życia. I w Krasnalu będzie to możliwe, jeżeli chodzi o angielski, hiszpański i być może, że nawet uda nam się wprowadzić tutaj jeszcze język chiński. Jaka jest różnica między placówką, w której jest stosowane NVC, a placówką, w której stosowane są tak zwane klasyczne metody wychowania? I w tym przedszkolu rzeczywiście, niezależnie od tego, co dziecko zrobi, jest z nim pozytywna współpraca, jeżeli chodzi o zachowanie, jak coś można zrobić inaczej, jak można inaczej wyrazić złość, jak można sobie poradzić ze smutkiem.
Nazywam się Paulina Góra, studiuję pedagogikę, no i pracuję tutaj i pomagam dzieciom. Według mnie przedszkole NVC działa metodą jakby bez przemocy, czyli staramy się jakby troszczyć o dziecko bez udziału jakby przemocy, przepychania, gdzie wiadomo, że dzieci, odruchem dziecka jest jakaś zawsze, że dzieci się kłócą, staramy się właśnie unikać tych złych zachowań. Mogą wyrazić swoją opinię, że na przykład coś im się nie podoba i my próbujemy, że tak powiem, to rozwiązać łagodnym sposobem. Wszyscy sobie pomagamy, jest bardzo dużo zajęć typu rytmika, dużo rzeczy tworzymy sami, że tak powiem. Dzieci mają bardzo fajną wyobraźnię, więc możemy stworzyć bardzo dużo rzeczy, które gdzieś tam kształtują tego małego człowieka. Myślę, że warto, że fajnie.
Cześć, jestem Aneta.
Pracuję tutaj już od 3 lat i zajmuję się kuchnią, troszczę się o to, aby dzieciaczki były dobrze, zdrowo i smacznie odżywione. Jest to miejsce, do którego lubię przychodzić. Jest tu dużo ciepła, szczerości i od dzieci, i od ich rodziców. Teraz niedawno, gdy spotkałam mamę jednego z dzieciaczków, które tutaj do nas wcześniej chodziły, teraz już nie chodzi, to właśnie powiedziała, że tego najbardziej brakuje, tego, żeby zwracano się do jej dziecka w tym języku, żeby to całe NVC dalej przekładało się na zachowania i opiekunów, i cioć, i całej obsługi. No i właśnie chyba w innych miejscach tego nie ma. Tego brakuje osobom, które już miały z tym styczność.
Dominika Meinardi, mama Laury i Hugo, dwóch pięciolatków, którzy chodzą do przedszkola Krasnal już trzeci rok. Główna różnica pomiędzy Krasnalem a innymi placówkami, na podstawie relacji innych rodziców, ja nie mam innych doświadczeń, bo moje dzieci od początku chodziły do Krasnala, polega na tym, że tutaj do dzieci zwraca się w sposób bardzo czuły, bardzo serdeczny, zawsze nazywa się uczucia i emocje, które w danym momencie towarzyszą dziecku. Dzieci się nie ocenia, nie etykietuje. I nawet jeżeli takie zachowanie czasami spontanicznie wyniknie w bardzo napiętej sytuacji, jest ono zawsze omawiane, przerabiane, aż dojdziemy do przyczyny i wyciągniemy wnioski na przyszłość i zastanowimy się, jak podobne sytuacje wyeliminować. To, co w innych placówkach, z tego co słyszę, przechodzi do porządku dziennego, jest wręcz jakimś standardem. Tutaj jest punktem wyjścia do bardzo szczerej i otwartej rozmowy. Rodziców, którzy się zastanawiają, czy przedszkole NVC jest dobrym wyborem, zachęcałabym do odwiedzenia takiego przedszkola, nawet na pół godziny, godzinę, podsłuchania, w jaki sposób dzieci mówią do siebie, w jaki sposób wychowawczynie zwracają się do dzieci, chłonięcia tego klimatu przynajmniej przez krótki czas i wyczucia różnicy pomiędzy tym sposobem i tym językiem, a tym, jak się mówi w ogólnie przyjętych standardach zwracania się do dzieci, czy to w przedszkolach, czy w szkołach.
Chciałabym zapraszać tu osoby, które przede wszystkim chcą mieć wpływ na to, jak to miejsce będzie wyglądało, które chciałyby się zaangażować. Funkcje społeczne. Jedna rzecz, która mi się wydaje bardzo praktyczna, to jest umiejętność rozwiązywania konfliktów. Konflikty były, są i będą.
I to, w jaki sposób my do nich podchodzimy, w jaki sposób przez nie przechodzimy i rozwiązujemy, kształtuje jakość naszego życia. Zachęcam do przyjścia do nas, do skorzystania ze szkoleń dotyczących porozumienia bez przemocy, do spotkania się z nami, do zobaczenia, jak tutaj funkcjonujemy na co dzień.
Soundstripe. Soundstripe.